Witam kochani, dzisiaj będę robiła babeczki, takie muffinki inaczej, na maślance z jagódkami. No i te składniki potrzebuję: mąka, e, proszek i soda oczyszczona, jajeczka, masełko i cukier. I zacznę od, tu mam dwieście pięćdziesiąt mililitrów maślanki, daję dwa całe jajka, muszę to lekko tak po prostu wymieszać, żeby te jajeczka się troszkę tam wymieszały z tą maślanką. Najpierw zacznę od tych wszystkich mokrych składników właśnie, żeby je wrzucić do tego. Teraz tam, no mogę cukier dać w zasadzie. Mam pół kubeczka, znaczy jedna druga kubka to jest sto dwadzieścia pięć mililitrów cukru i jeden cukier waniliowy. Wymieszamy to chwilkę. Mam tutaj czterysta gramów mąki ze szczyptą soli. Dodaję teraz łyżeczkę proszku do pieczenia i łyżeczkę sody oczyszczonej. Wszystko z sobą zmieszam. I zaraz dodamy do tej masy. Najpierw dam masełko. sto mililitrów masła. Takie prawie rozpuszczone. I to zaczynamy dodawać właśnie tą mąkę ze, znaczy z proszkiem i sodą. Jak powiedziałam, szczypta soli. Zmniejszę, żeby mocno mi się to nie tutaj nie trzepało i tak będę po troszkę dodawała. Teraz przez chwileczkę wyrobimy właśnie to ciasto i dodamy borówki. To są borówki amerykańskie farmowe, takie dosyć duże, mrożone. Ja akurat mam mrożone, mam a, takie gdzieś półtorej kubka. Ile kto lubi. I za chwilę. Teraz wszystko to wymieszam. Ciasto jest takie klejące, takie ma być, bo jest na maślance. I dodajemy nasze borówki. I tylko lekko wymieszamy. Nie chcę za długo mieszać, bo się mi tutaj to wszystko zrobi fioletowe. Tylko tak delikatnie. I za chwilę będę nakładała do foremek. No i nakładamy do foremek. Mam wyłożone właśnie papierkami. To są muffinkowe foremeczki. Tak, gdzieś trzy czwarte.
Później podokładam sobie, chcę tak dać na razie po trochę, żeby, żeby mi wystarczyło. O, piec się nagrzał do dwustu stopni. Także za chwilkę będziemy wkładać do pieca. No i kochani, ciasto rozłożone, piekarnik nagrzany. Wkładamy, tak jak powiedziałam, na dwieście stopni nagrzany, na mniej więcej na dwadzieścia pięć minut. Oj, gorące. O, wyjęłam z pieca. Piekły się dwie minuty dłużej, dlatego że borówki były mrożone. Ale i tak dla pewności jeszcze sprawdzę. Tym drucikiem sobie przebiję którąś tą. O, suchy. Taki suchy patyczek to jest drucik. Znaczy, że upieczony. Poczekamy chwilkę i wyjmiemy z, z tych foremek właśnie. Babeczki nasze tak prawie przestygły. Posypię je odrobiną cukru pudru. Tak, o, ładniej będą wyglądały. A będziemy je dopiero próbować rano do porannej kawusi. Bo jesteśmy jeszcze przed obiadem, także na razie, kochani. Smacznego, do następnego.
Dziękujemy za oglądanie, kochani.
Pani babeczki przestygły. Muszę spróbować. Mhm. Mhm.
Udało się?
Mhm, pycha. Mm.
Dziękujemy, kochani, za oglądanie jeszcze raz. Trzymajcie się.
Na razie.